Bardzo cieszymy się po pierwsze, że pogoda utrzymuje się, mamy nadzieję, że tak zostanie do końca, a po drugie, że Państwo postanowili tą niedzielę spędzić z nami. Serdecznie wszystkich witamy, ale pozwólcie, że z imienia nazwiska przynajmniej yy, źle zabrzmi najważniejszych, przynajmniej niektórych. Serdecznie witamy nasze władze lokalne, a są z nami pan Marek Czub, wójt gminy Stoczek Łukowski, pan Zbigniew Bogusz, wicewójt gminy Stoczek Łukowski. Mam nadzieję, że jest z nami również pan Marcin Sałasiński, skarbnik gminy Stoczek Łukowski oraz sekretarz gminy Stoczek Łukowski, pan Tomasz Kruk. Nie widać, ale mam nadzieję, że jest. Serdecznie witamy. Serdecznie witamy również pana Wojciecha Rosę, inspektora Urzędu Gminy Stoczek Łukowski, który dzisiaj pełni tutaj ważną rolę, o czym za chwilę Państwo się dowiedzą. Mamy również przyjemność powitać radnych Rady Gminy Stoczek Łukowski, pana Michała Rosę, przewodniczącego już Państwo powitali. Natomiast ja serdecznie witam pana Andrzeja Rosę, wiceprzewodniczącego Gminy Stoczek Łukowski oraz radny Gminy Stoczek Łukowski, pozwolę sobie wyczytać, panią Agnieszkę Bieniek, panią Ewę Barej, pana Witolda Dadacza, pana Jarosława Domańskiego, pana Adama Kaczora, pana Mirosława Kępkę, który również, ponieważ jest strażakiem, a dzisiaj O S P Szyszki pomagają nam w zapewnieniu bezpieczeństwa. Nie wiem, czy jest tutaj z nami, czy też pilnuje. Słyszy. Witamy jeszcze raz pana Mirosława Kępkę. Miło, miło mi również powitać pana Waldemara Olczaka, pana Krzysztofa Osiaka, pana Pawła Piskorza, pana Bernarda Pyrę,